Dziś pokażemy Państwu, jak skorzystać z asystenta parkowania. Klikamy przycisk P znajdujący się w konsoli centralnej. Uruchamiamy system asystent parkowania. Jedziemy, skanujemy miejsca. W zależności po której stronie chcemy zaparkować nasz samochód, jedziemy albo blisko prawej, albo blisko lewej strony. OK. Samochód wykrył nam miejsce. Wybieramy lukę parkingową na ekranie. Puszczamy kierownicę, zwalniamy hamulec. Auto robi całą resztę za nas. Dodaje gazu, zmienia biegi, wykonuje ruch kierownicy. Samochód zaparkował za nas, zabezpieczył skrzynię biegów. Jak Państwo widzicie, akurat w naszym przypadku mamy kamery 360, także pokazuje nam wizualizację otwartych drzwi. Fajne w tym systemie jest to, że zostawia odległość i po prawej stronie, i po lewej stronie, tak żebyśmy mogli swobodnie wysiąść z samochodu. Tak działa ten system.